Legenda o Wandzie, co Niemca nie chciała. Smutne dni nastały w Krakowie. Zdawało się, że nawet wawelskie wzgórze ugięło się pod brzemieniem ogarniającego wszystko smutku. Śmierć zabrała króla Kraka. Był on władcą dzielnym i mądrym, sprawiedliwym i powszechnie szanowanym. Nie obeschły jeszcze łzy poddanych, gdy zgromadziła się starszyzna, by postanowić o przyszłości grodu. Król męskiego potomka nie zostawił. Osierocił jedynie księżniczkę Wandę i ona to zgodnie ze zwyczajem ma przejąć koronę po ojcu. Wanda, choć młoda, zdążyła już owdowieć i samotnie wychowywać córkę Żagannę na młodą damę. Wanda słynęła z roztropności, niezwykłej urody, której z biegiem lat jej przybywało. Wanda jako królowa była godną następczynią Kraka, zdobyła serca wszystkich poddanych, a wieść o jej urodzie i mądrości niosła się w cztery strony świata. Doszła też do dalekiej rzeki Łaby, do Niemiec, gdzie rządził młody książę Rydgier. Szukał on dla siebie żony i z zaciekawieniem nasłuchiwał wiadomości spod wawelskiego grodu o pięknej i mądrej córce Kraka. W końcu postanowił pojąć ją za żonę. Posłał więc do odległego Krakowa posłów uzbrojonych w miecze, by w jego imieniu o rękę pięknej księżniczki poprosili. I obdarowali ją cudnymi bogactwami. A gdyby zaś z dobrej woli oddać się nie chciała, groźbą mieli zgodę na księżniczce wymusić. Wyruszyli tedy niemieccy posłowie w drogę, przedzierali się przez puszcze i pokonywali rzeki, aż wreszcie stanęli u stóp wawelskiego grodu. Zdumieli się jego okazałością. Nie spodziewali się, że zastaną tak potężną warownię. Zdumienie ich wzrosło jeszcze bardziej, gdy zaproszono ich do biesiadnej izby na wieczerzę. Nie spodziewali się ujrzeć tak bogato udekorowanej sali, ani tak suto zastawionych stołów. Kiedy następnego dnia stanęli przed królem Wandą, nie potrafili powiedzieć słowa, nie mogąc nadziwić się niezwykłej jej urodzie. Wystąpił najstarszy z nich i w te słowa przemówił. Pani, przysyła nas pan dalekiej krainy, dzielny książę Rydgier, którego serce poruszyło się na wieść o twej mądrości i urodzie. Przysyła nas, by przekazać te oto dary i poprosić, byś została jego żoną.
Powiedziawszy to, pokłonili się nisko i złożyli u stóp księżniczki szkatułę pełną kosztowności. Powiedzcie swemu panu, że cenię sobie jego uczucia i hojność, ale ręki swej oddać mu nie mogę. Nie mogę bowiem opuścić ziemi, na której się urodziłam i ludu, który tak ukochałam. A serce me, mimo iż owdowiałe, kochało, kocha i będzie kochać jedynego męża, jakiego kiedykolwiek miałam, odrzekła królowa. Nie takiej odpowiedzi spodziewali się posłowie. Znowu głos zabrał najstarszy pośród nich. Gdy nasz pan czegoś prośbą nie zyska, to siłą zdobędzie. Biada twej ziemi i ludowi. Pani, jeżeli tak kochasz ten lud, pomyśl o krwi, którą zapłaci za twój upór. Zaniepokojona starszyzna wymieniła między sobą spojrzenia i jakieś uwagi. Wanda jednak odpowiedziała z podniesioną głową. Siła miecza nie jest największą mocą, są też inne, wiele silniejsze. I opuściła komnatę, a za nią podążyły dworki i starszyzna. Inaczej wyglądała tego dnia wieczerza na wawelskim grodzie. Smutek panował na twarzach biesiadników. Tylko Wanda zdawała się być beztroska jak zawsze, choć w jej oczach widać było, że rozmyśla o czymś wielkim i bolesnym zarazem. Na rady starszyzny, by ratując kraj rękę Rydgierowi oddała, miała jedną tylko odpowiedź. Żoną Rydgiera nie zostanę, ale gród przed najazdem wroga uchronię. Dziwili się ludzie, skąd w ich władczyni tyle pewności siebie, ale pytać o to nie mieli odwagi. Wreszcie nad Wawelem zapadła noc. Pogasły światła, posnęli mieszkańcy i nawet zdrzemnęły się straże. Nikt nie zauważył, jak Wanda opuszcza zamek i idzie w stronę Wisły. Nikt też nie dostrzegł, jak stoi na stromym brzegu, wznosi ręce ku górze i jak rzuca się w spienione wody rzeki. Lepiej umrzeć w wodach rzeki, niż narazić swój lud na cierpienie. Rydgier nie zdobędzie mnie siłą. Takie były jej ostatnie myśli. Nazajutrz Wisła oddała jej ciało. Głęboki żal i ból wstrząsnęły Krakowem. Śmiercią księżniczki przejęli się nawet Rydgierowi posłowie, którzy jeszcze w Krakowie byli. A on sam, dowiedziawszy się o czynie Wandy, szczerze żałował swych twardych, stanowczych słów. Lud zaś na cześć swej pani, którą tak umiłował, usypał wysoki kopiec, który do dziś sławi bohaterstwo dzielnej córki Kraka.